Cześć! Witam Cię w podcaście Jak stać się bogatym według Joe Karbo, poświęconemu praktyce metod Joe Karbo, autora legendarnego bestselleru Jak stać się bogatym – sposób dla leniwych. Pomysł na dzisiejszy podcast zrodził się dosyć spontanicznie, bo spotkaliśmy się w gronie kilku przyjaciół, którzy już od kilku lat pracują z Joe Karbo i z jego metodą. No i co się okazało? Okazało się, że jakoś każdy ma kryzys. I pomimo tego, że wszyscy z nas mają już sukcesy i wierzą w tę metodę i wiedzą, że ona działa, to i tak każdy miał jakiś kryzys. Stąd temat na dzisiaj: dziesięć sposobów na autosabotaż dynapsyku, czyli metody Joe Karbo. Ja też wiem od czytelników, z czym zmagają się, gdy zaczynają pracować z Joe Karbo, bo piszecie do mnie, za co bardzo dziękuję. I wtedy, kiedy zaczynacie pracować z tą książką, kiedy zaczynacie pracować z zeszytem ćwiczeń, po raz pierwszy faktycznie pojawiają się opory. I o tym właśnie dzisiaj chcę porozmawiać z Justyną Białowąs, czyli pisarką i tłumaczką najnowszego wydania Joe Karbo. Cześć Justyna.
Cześć Kasia i cześć wszyscy. Ja jeszcze dodam, że spotykamy się w Górach Sowich. To jest bardzo ciekawe miejsce, znane z wielu tajemnic i zagięć czasoprzestrzeni. I jest to idealne miejsce, żeby utknąć w czasie ze swoim dynapsykiem, co się zresztą przydarzyło i mi, i Kasi.
No właśnie Justyna, często słyszę, że na przykład ktoś przerywa praktykę Joe Karbo lub w ogóle nie może zacząć. Jest takie pierwsze zachłyśnięcie, kupiłem książkę, zaczęłam czytać, może nawet napisałam swoje pragnienia, ale nie czytam codziennych deklaracji. Już nie mówiąc o pozostałych elementach metody Joe Karbo. A jak jest u ciebie? No bo ostatnio jak spotkałyśmy się w trzecim odcinku podcastu, do którego oczywiście zachęcam, jeśli jeszcze go nie słyszeliście, to dużo mówiłaś o tym, co dobrego dał ci dynapsyk i co dobrego cię spotkało. No też powiem, że ostatnio wydałaś książkę, swój debiut literacki. W ogóle ogromny sukces, gratuluję. Czyli naprawdę dynapsyk dla ciebie działa. To czy dopadł cię kiedykolwiek jakikolwiek opór właśnie do dynapsyku?
No właśnie mnie opory z dynapsykiem dopadają regularnie i teraz, w tym momencie mam kryzys dynapsykowy. A jak wiem o tym, że mam ten kryzys, bo nie chce mi się czytać dynapsyku. Siedzę z tą kartką papieru i nagle wymyślam zupełnie jakieś inne rzeczy do zrobienia. A to przejrzę książkę, a to przeczytam jakąś afirmację, ale nie mój dynapsyk.
I jest to dla mnie jasny sygnał, że coś jest nie tak. I dlatego też porozmawialiśmy z naszymi, z naszymi różnymi znajomymi. Chciałyśmy zobaczyć, jak to jest u innych i stąd pomysł na ten podcast, bo to naprawdę ciekawa sprawa. Co sprawia, że przestajemy czytać nasz dynapsyk?
No właśnie, bo wyszło nam, że można wyróżnić takich dziesięć sposobów na autosabotaż. Dlaczego nazywamy to autosabotażem? No dlatego, że naszym zdaniem to my jesteśmy źródłem tego oporu. Ale mam nadzieję, że zaraz nam wyjdzie, jak wam powiemy o tych dziesięciu sposobach. A więc numer jeden.
Autosabotaż, który najbardziej mnie, Justynę, trapi, dotyczy tego, że odkrywam, że kolejny raz czytam nie swój dynapsyk. Nie wiem, czy wiecie, jak to jest. Ja wiem doskonale, lepiej niż bym chciała, że wpisywałam i wpisuję w dynapsyk rzeczy, których wydaje mi się, że chcę, a tak naprawdę okazuje się, że nie chcę. Ja podawałam ten przykład w tym naszym podcaście numer trzy, że kiedyś miałam wpisane męża i dzieci i się to regularnie nie spełniało, aż musiałam sobie zdać sprawę, że ja nie chcę mieć takiej standardowej rodziny, tylko chcę mieć zupełnie inne życie. Ale to, to, to był taki duży temat, a to się też przy mniejszych rzeczach przydarza, jak właśnie, czy ja chcę mieszkać w domu, czy w mieszkaniu, czy w mieście, czy poza miastem, jaką ja chcę mieć pracę, jak ona ma wyglądać. I ja wpisuję coś, co mi się wydaje, że ja chcę, a potem się okazuje, że ja to mam w ogóle gdzieś, że tak powiem, więc nie czytam tego dynapsyku.
No właśnie, to jak sobie wtedy z tym radzisz?
No to jest trudny moment i zresztą teraz też mam taki moment. Widzę po sobie, że muszę na chwilę odłożyć dynapsyk, dać sobie chwilę czasu i zapytać siebie, czego ja chcę, zastanowić się nad tym i nie denerwować się, nie wywierać na sobie samej presji, bo ta informacja przyjdzie. Zresztą mamy różne inne metody, mamy supersugestie, nadświadomy komputer i one właśnie pomagają się dowiedzieć, czego my chcemy. No ale y, najważniejsze to jest dać sobie czas, nie denerwować się i nie zmuszać się wtedy tego dynapsyku, bo to bez sensu, on się, on się i tak nie spełni.
Okej, to tutaj pojawia się też już drugi sposób albo drugi, druga forma oporu. Boję się wykreślić to, co już się spełniło. I o tym ja też rozmawiałam z Karoliną Kociędą w, w szóstym odcinku podcastu. Karolina też o tym mówiła, że się z tym zmaga. Zresztą ja również. To polega na tym, że miałam coś, spełniło się i boję się to teraz usunąć, no bo chcę, żeby to trwało. U mnie to na przykład wygląda w ten sposób, że ja mam wpisane, że mam pracę i mam gdzieś tam określoną tą pracę i ja tą pracę taką mam, Może nie w stu procentach, tak jak jest napisane w, w dynapsyku, ale mimo wszystko mam i ona jest taka naprawdę bliska, <laughs> nie powiem, że ideału, ale bliska temu, co tam, co tam sobie zapisałam. Ale jest ten opór, ja to czytam, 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 wiecie, i no i znowu jest ten taki efekt, okej, ja nie widzę, no właśnie efektu, bo on już jest, on jest zastany, on jest, on jest ciągły, nie ma tego efektu wow, że coś się spełniło. No też jest ten, ten mój problem, że nie doceniam to, co mam, to jest inna rzecz. Czy tutaj, Justyna, ty też tak masz? A jeśli tak masz, to jak sobie z tym radzisz? I czy faktycznie wykreślać, nie wykreślać? Jak twoim zdaniem powinniśmy to zrobić?
A to też jest trudne. Oczywiście, że też tak mam i też mam tak w kontekście pracy zawodowej, że ta praca w zasadzie spełniła moje, moje oczekiwania, jeżeli chodzi o dynapsyk, ale boję się wykreślić, bo się boję, że ta praca się popsuje. Też teraz ostatnio się z tym mierzę, że jest to dla mnie sygnał, że ja mam problem z wiarą w siłę wyższą i w zaufanie, że to jest okej, że na, bo przecież nawet jeżeli stracę tą pracę, to mogę ją znowu sobie wykreować, tak mówi Joe Karbo. Więc no, zdecydowanie widzę tu u siebie problem, że nie ufam i to jest przestrzeń do pracy dla mnie. I ja chcę też płynnie przejść do trzeciego oporu, czyli obrażania się na dynapsyk. Ja jestem specjalistką od obrażania się na dynapsyk. Obrażam się wtedy, gdy dynapsyk się nie sprawdza. Kiedy nie dostaję tego, o co proszę. I to się czasem dzieje przez lata. No, u mnie przykładem jest wydanie książki. Ja naprawdę czekałam lata, lata, żeby to, żeby to się wydarzyło. Teraz mam różne nowe wyzwania i lęki. No ale bardzo często obrażałam się na ten, na ten dynapsyk, że ja czytam, czytam i to się nie sprawdza. No ale to jest z kolei sygnał i to jest taka sugestia dla was wszystkich, którzy też macie taki problem, że skoro się nie sprawdza, no i Joe Karbo też o tym mówi, jest to sygnał, że mamy do czynienia z jakimś konfliktem wewnętrznym, czyli że jakaś jedna część mnie tego chce, a druga część tego nie chce. To jest bardzo trudne, żeby tak stanąć w prawdzie przed sobą i się do tego przyznać. No bo właśnie ja chciałam, żeby książka była wydana, ale jednocześnie bałam się sukcesu i, i sabotowałam ten sukces. I to była praca właśnie na lata. No ale bardzo jestem sobie wdzięczna, że się nie poddałam.
A z mojego doświadczenia jest tak, że wtedy jest potrzebna jakaś zmiana w nas. I to wtedy właśnie wchodzą te takie cele niematerialne, czy też cele dotyczące cech charakteru. Bo jeżeli na przykład jest jakiś opór, że się nie spełnia, to może na przykład ja nie jestem gotowa na sukces. Mogę sobie wtedy wpisać w dynapsyku, że taką cechę charakteru, no bo to jest jednak cecha charakteru, otwartość, gotowość na sukces. Więc to też jest wtedy takie zaproszenie przez dynapsyk do zmiany wewnętrznej, do zmiany siebie, żeby właśnie gdzieś tam dostać to, to, czego pragnę. Coś, co jest bardziej może materialne, ale żeby to materialne się spełniło, to musi być to niematerialne. Okej. To może przejdźmy do czwartego sposobu na autosabotaż.
Czwarty sposób, który tutaj z Kasią wydzieliłyśmy, polega na tym, że zmieniają się nam cele i marzenia, ale my jeszcze nie wiemy na jakie. Jesteśmy pomiędzy, pomiędzy starymi i nowymi, w takiej pustce duchowej. To bywa czasem bardzo stresujące. Ja też teraz mam taki moment, że książka się spełniła, jest wydana. Ja cały czas w Dynapsyku czytam, że ona jest wydana, bo właśnie boję się to wykreślić, to w ogóle zabawne. A potrzebuję teraz zupełnie nowych celów i dla książki, i dla siebie, ale nie do końca wiem jeszcze jakich. I, i znowu, tutaj ja potrzebuję spokoju, na chwilę odsunięcia się na bok, jakiejś pracy nad sobą. Tutaj też bardzo pomocne są ćwiczenia Joe Karbo, sama zresztą teraz do nich siadłam. Jeszcze jak um, spotkałyśmy się z Kasią przy tym podcaście trzecim, ja mówiłam, że, że się do nich zabieram, a teraz jak mam kryzys z dynapsykiem, to się zabrałam do tych ćwiczeń i mi to bardzo pomaga.
Piąty typ oporu to posiadanie zbyt przyziemnych celów. O tym też pisze Joe Karbo, żeby nie dawać sobie coś, co jest bardzo łatwe do osiągnięcia, żeby sobie nie, nie stawiać zbyt nisko poprzeczki. Czy ty, Justyna, masz z tym jakieś doświadczenie?
Tak, jestem ekspertem od autosabotażu, więc oczywiście z tym też mam doświadczenie. Podam wam najprostszy przykład. Chcę dostać podwyżkę, dajmy na to pięćset złotych. pięćset złotych to bywa dużo. To w ogóle nie chodzi o wysokość tej kwoty, tylko chodzi o to, że to pięćset złotych nie wprowadzi rewolucyjnej zmiany w moim życiu. Więc czy dla tych pięciuset złotych ja chcę codziennie rano i wieczorem mówić dynapsyk, robić super sugestie, pracować nad sobą, czy to jest coś, co, co sprawi, że ja będę czuła motyle w brzuchu i oczy będą mi się świecić? No nie, bo to w ogóle nie chodzi tylko o te pięćset złotych. I, i nie chodzi mi o to, że mam sobie tam wpisać pięć tysięcy złotych zamiast pięciuset, chociaż o to też, ale o to, że y, to ma być coś, co, czego ja naprawdę pragnę. To ma być takie coś, że moje serce będzie trzepotało z radości, gdy ja będę codziennie o tym rano i wieczorem pisać, a nie nowa pralka. Oczywiście znowu, nowa pralka jest ważna. Jak się zepsuje, warto sobie wpisać nową pralkę i szybko ją sobie kupić. Ale nowa pralka również nie będzie mnie motywowała do pracy nad sobą.
Drugą stroną medalu przy tym oporze jest stawianie sobie zbyt ambitnych celów. Z kolei ja tutaj jestem ekspertką od tego. I te, na przykład tak jest z wydaniem tej książki. Jak wiecie albo nie wiecie, to jest w ogóle pierwsza książka, jaką ja kiedykolwiek wydałam. Nie miałam żadnego doświadczenia wydawniczego wcześniej. No i postawiłam sobie w Dynapsyku cel taki sprzedażowy książki.
I wzięłam, okazuje się, totalnie z nieba, z kosmosu, cyfrę, ilość sprzedanych książek. Rzeczywistość to oczywiście weryfikuje. I co to powoduje u mnie? To powoduje, że ja się zniechęcam, tak? Że to, co mam, nie uznaję za sukces, że to, co przychodzi, to jest tak odległe, jakby mnie to demotywuje. Więc tutaj myślę, że trzeba bardzo dobrze zbalansować, a może sobie też zmieniać po drodze, tak? Ja sobie właśnie teraz zmieniam, weryfikuję ten swój cel. Nadal on jest ambitny, bo ja jestem ambitna, ale jest moim zdaniem realny i też mam już też większe doświadczenie. Słyszę, jak ten rynek wydawniczy w Polsce funkcjonuje, ile sztuk sprzedanych książek jest już bestsellerem, więc tutaj też dla mnie to jest jakiś taki sposób na weryfikację swoich marzeń. Czy ja po prostu nie, nie odjechałam zbyt daleko i, i stawiam sobie takie marzenia, że z góry one są po prostu zdane na, na, na brak sukcesu i na porażkę. Jako kolejny sposób na autosabotaż, czy też sposób na opór, to boję się marzyć, bo nie wiem, czego chcę. Jak to jest, Justyna, z tym marzeniem, czy tam marzeniami u ciebie?
E, tak, to też zależy od momentu w życiu, od nastroju, od mojej kondycji, od tego, co tam się dzieje. Tak z perspektywy lat widzę, że to, to wymaga, to jest moja odpowiedzialność, żeby zadbać o moją dobrą kondycję, żebym ja miała w ogóle energię, żeby marzyć, bo jeżeli ja jestem zagoniona w obowiązkach, mam pracoholiczne epizody, tylko pracuję, tylko mi się wydaje, że ja muszę ciężko teraz y, y, właśnie pracować, żeby zarobić pieniądze, żeby tutaj na byt y, mieć środki, no to mnie się nie chce marzyć, ja tracę radość życia y, i mnie się to zdarza. Zdarza mi się, że po prostu nie cieszą mnie drobne rzeczy. No i znowu, znowu to jest moment, wycofaj się, usiądź, uspokój się, skontaktuj się ze sobą, w ogóle przypomnij sobie, kim jesteś i przypomnij sobie, o czym marzysz. I teraz też mam taki moment, że odniosłam sukces, ludzie mi gratulują, ściskają mi dłonie, a ja mam uczucie, że czegoś mi brakuje i ja nawet nie wiem czego. I wiem, że to jest moment, że przechodzę między jednym etapem a drugim. Ten drugi etap będzie miał nowe marzenia, a ja potrzebuję je poznać. Jesteśmy tutaj w Górach Sowich u takiej pani, która mieszka w Starym Młynie. Wczoraj z nią rozmawiałyśmy wieczorem. Ona właśnie jest ucieleśnieniem tego stwierdzenia, że całe życie trzeba marzyć. Jej się pospełniało tyle marzeń. Śmiałyśmy się z Kasią, że ona już nawet nie musi robić dynapsyku, bo ona w naturalny sposób ten dynapsyk praktykuje. Ona po prostu cały czas marzy.
Ja na przykład też długo zastanawiałam się nad tym pod tytułem Joe Karbo, Sposób dla leniwych, no bo sama praktykowanie dynapsyku to nie jest dla, dla leniwych, to też jest, wymaga jakiegoś tam, no nie wiem, wysiłku i tak dalej. Ale im więcej ja y, słyszę o dynapsyku, czytam dynapsyku, praktykuję go, właśnie moim zdaniem Joe Karbo tutaj stwierdził, że to dla leniwych oznacza, żeby marzyć, że przede wszystkim to jest pierwsza podstawowa sprawa, żeby odpocząć, zrelaksować się, pomarzyć, wyluzować i wtedy te rzeczy się spełniają. To ja wiem, że to jest trudno w to uwierzyć, natomiast tak to właśnie działa. Okej. Ósmy sposób na opór to boję się sukcesu. To jest coś, co ja słyszę od moich czytelników. Boję się, co będzie, jak się spełni. No, ja to rozumiem, ponieważ to oznacza zmianę w życiu, więc bardzo często ten opór nasz właśnie wynika z lęku przed zmianą. I bym powiedziała, że to jest w miarę naturalne, w miarę zrozumiałe, ale jeżeli to nas jakby gdzieś tam od, właśnie przez to przestajemy na przykład praktykować dynapsyk, przestajemy marzyć, no to wtedy to jest jakiś taki realny problem. Czy ty, Justyna, z tym się jakoś spotkałaś?
Tak, w ogóle ja bym chciała, żebyście się wszyscy pochylili nad tym strachem przed sukcesem, bo to jest w ogóle bardzo popularny autosabotaż i główna blokada. My tak chcemy tego sukcesu, a potem, gdy przychodzi co do czego, to okazuje się, że tak naprawdę wolimy miejsce, w którym jesteśmy teraz, bo jest bezpieczne i je znamy. Bo sukces wiąże się z nowymi wyzwaniami i ryzykami. Mogę to powiedzieć tylko na przykładzie książki, że ja przez chyba osiem lat w Dynapsyku czytałam to, żeby mi wydali książkę, żebym była pisarką oficjalnie i tak dalej. Więc ja y, przeszłam przez wszystkie różne autosabotaże i gdy nagle to się stało prawdą, y, książka została wydana, to ja nagle z- <laughs> poczułam ten strach przed zmianą, że o Boże, o wiele łatwiej było być pisarką piszącą do szuflady i taką nieszczęśliwą, niż teraz pisarką, która wychodzi z tą książką do ludzi. Teraz mogą mnie wszyscy skrytykować, albo pochwalić, albo mnie obśmiać. Ja też muszę stać się trochę osobą publiczną. To jest naprawdę ogromna zmiana. I nawet miałam taką tęsknotę za tym stanem, ale było fajnie, gdy pisałam do szuflady, bo y, wszyscy, y, wszyscy traktowali mnie jak pisarkę, ale y, nikt tego nie czytał i nikt tego nie weryfikował. Ale potem miałam drugą myśl, no tak, no ale y, co to za życie bycie pisarką do szuflady? Nie na tym to polega, nie, nie po to to robię. Więc y, potrzebuję teraz innego wsparcia od samej siebie, od siły wyższej, od dynapsyku.
Dziewiątym już sposobem na opór to jest coś, z czym ja też się spotykam często rozmawiając z czytelnikami Joe Karbo, czy też pisząc z nimi, że ludzie przestają albo w ogóle nawet nie zaczynają dynapsyku, bo nie rozumieją, jak to działa. Dwa sposoby ja widzę, że jeden to jest ogólnie, no w ogóle nie wierzę i, i to jest jakaś bzdura i bla, bla, bla. No to umówmy się, nie jest dla tych osób, może nie na tym etapie życia, może to przyjdzie, to wtedy jakby gdzieś tam ja nie będę walić głową w mur i kogoś do tego zmuszać. Natomiast druga, drugi taki sposób na autosabotaż, który widzę, to ogólnie, to jest taki, że ogólnie wierzę, fajna metoda, wszystko się sprawdza, ale. I to ale oznacza czasami na przykład z którąś z metod, któryś z metod nie rozumiem, z tych, z tych elementów metod, na przykład super sugestii. No to i wtedy to wpływa na cały dynapsyk i wszystko się sypie. No bo bez super sugestii, umówmy się, trudno jest robić dynapsyk, trudno wprowadzać swoją zmianę. Albo pojawiają się takie pytania, że kupiłem książkę i kupiłem zeszyt ćwiczeń i w książce nie jest wyjaśnione ani w zeszycie ćwiczeń, jak razem pracować, jak połączyć tą, te dwa elementy. I, i to jest, i to jest naprawdę słuszna uwaga. Natomiast ja też widzę, że to ludzi tak nakręca, że oni przerywają w ogóle całą praktykę, tak? I nie robią ani książki, ani zeszytu ćwiczeń. Więc tutaj ja też wszystkich zachęcam, żeby gdzieś tam naprawdę uwierzyć w dynapsyk, pójść za tym, jeżeli macie jakieś pytania, czegoś nie rozumiecie, co jest normalne, piszcie do mnie, słuchajcie tego podcastu, po, po to ja też to kręcę, żeby właśnie wyjaśnić wszystkie nieścisłości.
Ja przy okazji chcę powiedzieć, żebyście się nie przywiązywali do tych ilości dni, które Joe Karbo podaje, że w książce mówi dziewięćdziesiąt dni, tutaj w ćwiczeniach trzydzieści dni. To jest ważne i jednocześnie nie jest ważne. Te dziewięćdziesiąt dni według mnie chodzi o to, żeby przez dziewięćdziesiąt dni minimum nie przerywać robienia dynapsyku. A te trzydzieści dni w ćwiczeniach mają was zachęcić, was i nas i mnie, żeby robić to regularnie i nic więcej. Ja z perspektywy czasu wiem, że dynapsyk jest na całe życie dla mnie. To nie jest sprawa na tylko na trzy miesiące. To jest naprawdę wspaniałe narzędzie do zmian do końca życia. Natomiast ćwiczenia można robić dodatkowo wtedy, kiedy poczujecie potrzebę. Niektórzy z was mogą poczuć ją od razu, którzy później. Ja jak zaczynałam pracę nad dynapsykiem, nie miałam dostępu do ćwiczeń, więc siłą rzeczy to przyszło później. Ale nawet teraz, gdy tłumaczyłam te ćwiczenia i zresztą mówiłam wam o tym w podcaście, widziałam, że te ćwiczenia są ciekawe i mogą mi pomóc, ale zabrałam się za nie dopiero teraz, gdy mam kryzys. I też widzę po tych ćwiczeniach, że nie idę zgodnie z programem, że czasem robię kilka ćwiczeń w ciągu jednego dnia, A czasem jakieś ćwiczenie tak mnie zdenerwuje, że utykam na nim na tydzień. I na przykład teraz utknęłam na takim zadaniu w tych ćwiczeniach, że trzeba podpisać kontrakt z samym sobą. Na to, że będę na sto procent wierzyła w mój sukces, na sto procent będę pracowała na ten sukces. No i to jest taki punkt, nie ma odwrotu. Trzeba podpisać ten kontrakt, a jednak na nim utknęłam. Więc to są przeróżne przygody, bardzo Was do nich zachęcam. I nasz ostatni autosabotaż, być może dla niektórych z Was będzie kontrowersyjny, polega na tym, że nie wierzy się w Boga, w siłę wyższą, jakkolwiek ją pojmujemy. W ogóle nie chodzi tutaj o religię, tylko o nadprzyrodzoną siłę, która się nami opiekuje i której zależy na tym, żebyśmy byli szczęśliwi. Książka Joe Karbo w żaden sposób nie łączy się z żadnymi religiami, ale łączy się z mistyką i z metafizyką, z czymś, co jest najstarsze i z czymś, co zawsze łączyło wszystkich ludzi. Joe Karbo jest sprytny i bardzo fajnie nazywa te wszystkie rzeczy, na przykład nadświadomy komputer, supersugestia. To są bardzo fajne sposoby, żeby oszukać nasze ego i tak naprawdę skierować nas ku duchowości. I być może dla niektórych z Was to nie będzie problem, moglibyście mieć to powiedziane wprost, ale na przykład ja jestem bardzo uparta i ja potrzebowałam takich nazw. Gdyby Joe Karbo napisał w książce, że mam się zwrócić do Boga dziesięć lat temu, no to w życiu bym nawet tej metody nie tknęła. A nadświadomy komputer brzmiał już dla mnie dobrze. Ale podkreślę jeszcze raz, nie chodzi tu o żadną religię. Chodzi tylko o zbudowanie w sobie zaufania, że marzenia mogą się spełniać. To naprawdę jest coś ulotnego i niewidzialnego, ale jeżeli w ogóle <laughs> nie załapiemy tego punktu, no to na koniec dnia nigdy nie będziemy szczęśliwi. Nie wiem, Kasia, chcesz coś dopowiedzieć?
Myślę, że tutaj zachęcam Was do odcinka a propos nadświadomego komputera, bo on jest taki najbardziej duchowy. Kiedyś ktoś mi zadał pytanie, czy Joe Karbo to jest tylko psychologiczna metoda. To też jest metoda duchowa, bardzo, bardzo mocno. Bez wiary w cokolwiek, kogokolwiek. My tutaj nie, wiecie, nie namawiamy, ale nawet w, w kosmos, w wszechświat, w naturę, coś, co czuwa nad nami i jest jakąś siłą wyższą i odniesienie się do niej i takie zaufanie temu, że coś nade mną czuwa i jest w stanie dokonać cudów w naszym życiu, myślę, że to jest tutaj podstawą właśnie tego, co, czego nas uczy Joe Karbo i podstawą wszystkich sukcesów, o których ja wiem, bo wspomniana już dzisiaj przez Justynę pani, do której przyjechałyśmy, słuchajcie, bardzo tak, no, no tak, nie wiem, no nie planowałyśmy, żeby do niej akurat przyjechać, tak? Także to był naprawdę czysty przypadek, chociaż podobno przypadków nie ma. Ona też mówi, że jej marzenia zaczęły się spełniać w momencie, kiedy wróciła do wiary, co mnie w ogóle nie dziwi.
Justyna, bardzo Ci dziękuję jeszcze raz za, za to, że nagrałaś ze mną ten podcast, bo on jest trudny też dla nas, to też myślę, że to warto podkreślić, bo my z tym wszystkim się mierzymy, to są nasze, nasze historie, ale chciałyśmy się z Wami tym podzielić, dla, dla, dlatego żeby Wam ułatwić i żebyście, jak pojawi się jakiś opór, nie rezygnowali ze spełnienia swoich marzeń. I ja, Justyna, Tobie życzę, żebyś nie rezygnowała ze spełnienia swoich marzeń. Wszystkim polec- polecam książkę Wołyńska Gra Justyny Białowąs, bo jest po prostu genialna, genialna. I oczywiście ja czekam na kolejne książki, bo, bo one są po prostu wspaniałe. Także dzięki jeszcze raz.
Ja też dziękuję Tobie, Kasiu, i Wam, że to słuchacie i też chcę podkreślić, że tak, że to jest trudny podcast i trudny moment dla nas obu. Dla każdego, gdy utyka na dynapsyku, jest to trudny i nieprzyjemny moment, ale on jest zawsze rozwojowy. To na razie, hej!
Jako postscriptum do tego odcinka, który nagrywałyśmy razem z Justyną ponad miesiąc temu w Górach Sowich, powiem tylko, że Justyna już ma nowy dynapsyk. Od początku do końca zrobiła go od nowa. Natomiast ja jestem w trakcie, więc jak widzicie, jest to normalne, jest to pewien etap, który trzeba przejść, ale najważniejsze jest, żeby się nie poddawać, żeby wierzyć, bo jak mówi nasza mentorka, jesteśmy największymi kreatorami po naszej sile wyższej i jesteśmy w stanie wykreować sobie wszystko, wszystko to, co, czego, czego potrzebujemy, o czym marzymy. Więc wszystkiego Wam życzę i jesteśmy w kontakcie. Jesteśmy też na Facebooku i Instagramie Joe Karbo, jak stać się bogatym. Zapraszam Was i do usłyszenia w następnym odcinku.